Cześć dziewczyny! Dzisiaj zapraszam Was na pierwszy odcinek serii Beauty. Będziemy mówić o tym, jak radzić sobie z może mniej niekorzystnym wyglądem naszej skóry w trakcie terapii onkologicznej. Z moim gościem zaprezentujemy też kilka trików makijażowych na szybkie podrasowanie naszego wyglądu. Zapraszam Was serdecznie na mój nowy odcinek.
Zapraszamy.
Moim dzisiejszym gościem jest Paula Leja, długoletnia charakteryzator, wizażystka oraz kolorysta.
Tak jest.
Witam Cię serdecznie, Paulo. Bardzo się cieszę, że możemy porozmawiać. Mam wrażenie, że ten temat właśnie wyglądu w trakcie terapii onkologicznej jest takim tematem bardzo ważnym dla wielu kobiet. Był też i dla mnie. No bo co tu dużo ukrywać, w trakcie chemioterapii czy radioterapii e, nasza cera zmienia wygląd, staje się żółta, szarawa, staje się sucha w ogóle skóra. E, I chciałabym dzisiaj z Tobą porozmawiać o tym, jak możemy sobie radzić w tym trudnym okresie.
Witam Cię, kochana, bardzo serdecznie. <laughs> Miło mi bardzo, że mnie tutaj zaprosiłaś. Witam Was, kochane, bardzo serdecznie. I z przyjemnością podzielę się z Wami moimi radami zarówno odnośnie makijażu, jak i pielęgnacji skóry w trakcie lub po chemioterapii. Ja myślę, że w ogóle wygląd dla kobiet jest bardzo ważny i jakby podnosi nam bardzo samoocenę, tak? Im lepiej wyglądamy, tym lepiej się czujemy. W momencie, kiedy jesteśmy w takim trudnym czasie, gdzie jeszcze dochodzi do tego walka z ciężką chorobą, to myślę, że ten element, kiedy wyglądamy dobrze, dodaje nam bardzo takiego, takiej energii pozytywnej na co dzień i, i właśnie, no przede wszystkim dobrego samopoczucia, tak?
Mhm.
Także jeśli chodzi o makijaż, to będę Wam tutaj opowiadała troszeczkę później. Chciałabym zacząć od pielęgnacji, dlatego że pielęgnacja bez makijażu, znaczy makijaż bez pielęgnacji w zasadzie nie istnieje, tak, to znaczy skóra nasza jest takim płótnem, tak, na tym płótnie malujemy i jeśli to płótno nie jest odpowiednio przygotowane, to tak naprawdę bardzo ciężko o dobry efekt.
No właśnie. Nie ma prawa bytu. Mhm.
I to zarówno tutaj, jeśli chodzi o skórę właśnie u kobiet chorych, ale też po prostu u zwykłych zjadaczek chleba, musi być ta skóra dobrze przygotowana, żeby ten efekt był jeszcze lepszy, tak? Także chciałabym tutaj Wam omówić taką podstawową pielęgnację skóry po, w trakcie zabiegów onkologicznych.
Mhm. No właśnie.
Tak jak powiedziałaś, to skóra przede wszystkim jest bardzo przesuszona.
Mhm.
Ja bym w ogóle taką skórę, z tego co opowiadasz, zakwalifikowała do skóry bardzo suchej i bardzo wrażliwej, tak? Wiem też, że czasami zdarza się, że, że parę dni po wlewach ta skóra potrafi być taka bardzo zaczerwieniona, prawda? To
Tak, to było u mnie. To był mój przypadek. <clears throat> Ona poja-, ona robiła się czerwona w momencie, nie wiem, kilka godzin już po wlewie. Ja miałam takie wrażenie, takie miałam rumieńce, jakbym prze-, tak, jakbym po prostu przebiegła maraton <laughs> przynajmniej.
takie pąsy. A dobrze, a powiedz mi, czy ty byłaś sobie w stanie sama poradzić z zakryciem tych pąsów?
Właśnie nie, właśnie ja trochę zrezygnowałam z makijażu, ale dlatego, że ja jestem, muszę się tutaj <laughs> przyznać publicznie, kompletna noga, jeżeli chodzi o, o, o robienie makijażu. I ja się bałam, że po prostu nałożę za dużo tego wszystkiego i nie wiem, zainwestowałam, tak, zainwestowałam w dobry, nawilżający krem, taki nawet z serii medycznej, żeby tą cerę, bo cały czas miałam wrażenie, że ona się strasznie ściąga.
Tak, i zrobisz gorzej niż lepiej, prawda? Mhm. Mhm. Mhm.
I to było tyle.
Tak. To takie właśnie ściągnięcie. Ja zresztą jestem posiadaczką skóry bardzo <laughs> suchej w ogóle tak w życiu. I to właśnie takie charakterystyczne takie ściągnięcie, taki dyskomfort na twarzy.
Mhm.
Ta skóra bardzo lubi też wchłaniać kosmetyki, na przykład kładziesz podkład, za chwilę ten podkład się wchłania i ta skóra zamiast wyglądać ładnie, promiennie, to zaczyna wyglądać jak taki suchy, przesuszony wiór, albo wygląda bardzo, jakby była bardzo pomalowana, jakby była bardzo taka stapetowana, bo jest sucha, tak?
No właśnie. Mhm.
Także, ale to za chwilę sobie do makijażu takiego y, przejdziemy.
Tak.
Natomiast powiedzmy sobie też o takiej podstawie y, pielęgnacji, no bo jakby ta pielęgnacja w trakcie zabiegu onkologicznego, ona nie będzie jakaś bardzo różna od tej pielęgnacji takiej stosowanej na co dzień, natomiast na pewno będziemy musiały dużo rozważniej dobierać sobie kosmetyki do tej pielęgnacji, tak?
Mhm.
Bo istnieje szereg tak naprawdę i chyba bym nie chciała Wam tutaj mówić o jakichś konkretnych markach czy, czy, kos- czy kosmetykach, tylko bardziej o składach, tak?
Mhm.
Czy, co jest fajne dla tej cery, a co nie, bo wtedy możecie sobie jakby same też y, dobrać takie kosmetyki, czy one będą z drogerii, czy, czy będą to tak zwane kosmaceutyki, czyli y, to są, to jest kosmetyk i lek, czyli to są te, te serie kosmetyków wypuszczane, które można mm, kupić w aptece, tak?
Tak, tak. A. Mhm.
I to są na przykład emulsje do mycia twarzy, tak?
Mhm.
To już takie dla trudniejszych rodzajów cer, takie już bardziej opatrunki, tak?
Rozumiem.
Ja czasami na przykład też w takiej pracy na co dzień, na planach, wspomagam się czasami też tymi kosmeceutykami, bo one mają bardzo szybkie i bardzo silne działanie, na przykład właśnie regenerujące.
No i tak, jaka ta skóra, no i tak naprawdę, na co my musimy postawić? Na, przede wszystkim na regenerację tej skóry i na nawilżenie, bo to, co powiedziałaś, ta skóra jest bardzo, bardzo przesuszona, tak?
Tak.
Żeby nie mieć tego dysk- dyskomfortu, y, suchości twarzy. I ta pielęgnacja będzie wyglądała bardzo podobnie jak normalna pielęgnacja, czyli będziemy zaczynały od jakiegoś y, żelu do mycia twarzy rano, tak? Potem powinnyśmy zastosować tonik, żeby y, przywrócić skórze naturalne P H i położyć sobie jakiś krem na dzień. I to jest taka podstawowa pielęgnacja przed nałożeniem makijażu y, dziennego.
OnkoFitka Lidka.
I teraz tak, czego absolutnie powinnyśmy się wystrzegać w składnikach kosmetyków przeznaczonych do pielęgnacji takiej skóry, właśnie ja będę ją nazywała taką bardzo suchą i wrażliwą, czyli po zabiegach onkologicznych.
Mhm. Mhm.
Przede wszystkim alkoholu, tak? Żaden tonik, żaden kosmetyk, który, który wybieramy, nie może mieć alkoholu. Dlatego, że alkohol nam tylko dodatkowo tą skórę podrażni. No już Ty jakbyś sobie na te swoje pąsy jeszcze zapodała tonik z alkoholem, no to tak, mogłoby, tak, tak, to, to mogłoby być tak.
No tak, tak. Już bym <laughs> umarła.
Yy, chciałam powiedzieć wesoło, ale to, to raczej tak.
Niekoniecznie.
Niekoniecznie wesoło. Więc na pewno, właśnie na pewno tak naprawdę taki podstawowy yy, to jest alkohol. Ale są też inne, yy, na przykład olej parafinowy, tak? W ogóle parafina jakakolwiek w, w składzie kosmetyków bardzo, bardzo podrażnia.
Mhm.
Gliceryna. Gliceryna jest w ogóle bardzo powszechna i w bardzo wielu kosmetykach jest.
O, naprawdę.
I gliceryna może być, ale patrzmy sobie, żeby ona na przykład nie była w składzie od razu po wodzie na drugim miejscu, dlatego że gliceryna mm, robi trochę takie wrażenie nawilżenia, a tak naprawdę tak, a tak naprawdę, więc jeśli ona jest w składzie troszeczkę dalej, to jest jak najbardziej okej, ale starajmy się jakby unikać gliceryny na tych pierwszych, załóżmy, trzech miejscach w składzie, w składzie kosmetyków.
Mhm. Mhm. No właśnie. Okej. Mhm, mhm.
Na pewno wszelkie jakieś tam substancje zapachowe, tak? Bo to są generalnie takie rzeczy, które lubią y, alergizować, więc wszystkie jakieś takie barwniki na przykład sztuczne, zapachy sztuczne w kosmetykach.
Mhm. A, okej.
Chciałoby się powiedzieć, sięgnijmy po kosmetyki naturalne, ale słuchajcie, nie do końca, dlatego że te sztuczne kosmetyki i jakby laboratoryjnie wytworzone, one są po to robione właśnie, żeby nie alergizować.
Mhm. Mhm.
Więc czasami, na przykład ja jestem takim przykład, przykładem, że sięgnęłam kiedyś po naturalny kosmetyk, który mnie uczulił, a powiem Wam, że nie miałam nigdy uczulenia na żaden kosmetyk taki pielęgnacyjny.
Ojej.
Także też jakby nie, nie, nie cofajmy się już absolutnie do takiego, że to musi być wszystko takie bardzo naturalne.
Mhm, mhm.
Patrzmy bardziej w kierunku, żeby to było Właśnie antyalergiczne, fajnie jak jest, jak jest jakby pochodzenia te, te substancje naturalnego, natomiast nie upierajmy się, że to musi być takie zupełnie czysta natura, tak?
Czy obalisz mit, przepraszam, że Ci wejdę w słowo, który mówi, że wyższej jakości kosmetyk będzie droższy?
Tak, spokojnie.
Czy jakby teraz już na naszym rynku wydaje mi się, że jest taka różnorodność, że ten lepszy, w sensie może z lepszym składem, też można, wydaje mi się, znaleźć w całkiem korzystnej cenie, prawda?
Absolutnie, zarówno jeśli chodzi o pielęgnację, jak i o kosmetyki kolorowe. Dzisiaj rynek jest tak ogromny i właśnie nawet tak jak wspomniałam o tych kosmeceutykach, że możemy znaleźć nawet w aptece kosmetyki z droższej, z wyższej półki cenowej, z niższej półki cenowej, które mają bardzo dobre składy.
Mhm. Mhm. No właśnie.
Także absolutnie, absolutnie właśnie coraz częściej idzie się w tym kierunku, że patrzmy na składy. Jest, słuchajcie, taka y, strona internetowa, ja sobie zaraz przypomnę, to może w dalszej części y, powiem, o tym właśnie, że można wpisać sobie nazwę kremu i dostajesz podsumowanie, y, jaki jest ten skład, tak?
Mhm. O.
Czy on jest fajny, niefajny i, i tak dalej.
Mhm.
Także zaraz tak, albo umieścimy w opisie, albo ja sobie zaraz, zaraz przypomnę, to, to jeszcze powiem.
Na pewno umieścimy w opisie.
Także absolutnie można, można stosować i y, kosmetyki, nie, nie trzeba naprawdę wydać fortuny na to, żeby ta pielęgnacja była, była skuteczna.
Nie bądź sama, bądź dobrze poinformowana.
Ale nie powiedziałam jeszcze o tych składnikach, które fajnie gdyby były, tak?
No właśnie.
Które, czyli po co sięgać, no bo tego co nie, no to to najważniejsze. Natomiast co dobrze, żeby było. Na przykład wszystkie, bardzo, bardzo fajny jest aloes, tak? Od wielu, wielu pokoleń tak naprawdę te wszystkie kremy z aloesem coraz bardziej, w ogóle jakieś soki z aloesu i tak dalej są doceniane.
Mhm.
I aloes jest takim łagodząco, kojącym składnikiem, nawilżającym dla właśnie takich cer problematycznych. Więc aloes w ogóle jest super.
Czyli w tej sytuacji, kiedy te zaczerwienienia się pojawiają, jakiś taki krem z, do, z ekstra dawką aloesu mógłby, mógłby dać radę.
Absolutnie. Działa łagodząco, kojąco. Zobaczcie, że kremy z aloesem bardzo często są nawet stosowane na oparzenia słoneczne, tak?
Mhm. No właśnie, tak.
Więc on jest taki naprawdę, a to jest trochę taki, te pąsy to jest trochę taki efekt właśnie, mm, trochę jak oparzenia, prawda?
Mhm. Tak, tak.
Takiego, takiego, mm, tak, dokładnie, takiej skóry, która jest rozpalona, tak?
Takiej pokrzywki lekowej.
Bo to jest taki efekt ciepła, aż czujesz na tej skórze.
Tak.
Także tutaj ten aloes jest świetny. Druga rzecz, oliwa z oliwek, tak?
O.
Czyli oliwa jako w składzie, ale wszelkie właśnie takie typowo łagodzące, jak na przykład pantenol, jak na przykład mocznik, olej kokosowy, masło shea, takie ostatnio bardzo popularne.
Mhm. Tak.
Także to są takie, takie takie składniki, które jeśli są w tych Waszych produktach pielęgnacyjnych, na pewno będą tą skórę nam dodatkowo jakby łagodzić, koić, tak, i, i nawilżać.
Mhm.
Czasami może być taka sytuacja, że ta skóra już jest tak sucha, że wymaga natłuszczenia.
No właśnie.
Gdyby doszło do tego, że już to samo nawilżenie nam nie wystarczy, to jak najbardziej można sięgać również po kosmetyki natłuszczające i właśnie tu są wskazane te naturalne oleje.
Mhm.
Tylko, tylko po prostu yy, tak, żeby nie przesadzić, poczytać sobie troszeczkę o tym olejowaniu twarzy i zacząć też od tych olei, które są troszeczkę takie jakby mniej agresywne na początek, bo jest w ogóle taka kolejność tych stosowania jakby tych olei.
Żeby nie przesadzić. Lżejsze. Mhm.
OnkoFitka Lidka.
Oprócz jakby takiej pielęgnacji y, codziennej, y, to znaczy jakby do tej pielęgnacji codziennej przyda się jeszcze, słuchajcie, y, ponieważ chcemy tą skórę regenerować, y, to y, skóra odbudowuje się w dwudziestoośmiodniowym cyklu.
Mhm.
Czyli żeby jakby trochę popędzić tą naszą skórę, żeby ona szybciej się regenerowała, to mimo że jest to skóra wrażliwa, to ja bym zaleciła też stosowanie peelingów.
No właśnie. Mhm.
Oczywiście nie peelingów tymi zdrobinami, które nam mechanicznie w jakiś sposób uszkadzają naskórek, to absolutnie tutaj w grę nie wchodzi.
Tak.
Natomiast istnieją peelingi enzymatyczne, tak? I, i ja bym, ja uważam, że w tej pielęgnacji tej skóry bardzo suchej, wrażliwej, ten element peelingu jest bardzo ważny po to, żeby ta skóra szybciej ją, ten naskórek martwy zredukować i żeby ona nam się szybciej zregenerowała, tak?
Mhm. Mhm. A.
Więc wtedy peeling enzymatyczny, który tak naprawdę nakładamy na twarz, wilgotnymi dłońmi troszeczkę możemy sobie tą twarz, żeby te enzymy nam się tam ładnie rozprowadziły, po prostu rozprowadzić, a następnie zmyć.
Rozprowadziły.
Także nie ma tu mowy o żadnym pocieraniu i tak dalej.
Mhm.
Teraz właśnie ostatnio też czytałam, że coraz bardziej wracają do łask i wracają, są z powrotem w drogeriach peelingi, słuchajcie, typu gomaż. To jest najdelikatniejszy z peelingów, jaki w ogóle może być.
No właśnie, te peelingi typu gomaż, spotkałam się z nimi na półce w drogerii, ale <laughs> zupełnie nie miałam pojęcia, o co chodzi. Czy to jest tak...
Tak, i po co one są?
No właśnie.
Tak, to jest właśnie taka najdelikatniejsza z możliwych wersja peelingu, tak? I właśnie jak najbardziej ona się nadaje dla takiej cery właśnie wrażliwej, tak?
Mhm.
Wrażliwej, suchej.
A myślisz, że takie peelingi wtedy warto jak często robić? Nie wiem, raz w tygodniu?
Tak, ja bym, ja bym robiła raz w tygodniu. Raz, raz w tygodniu bym się, bym się pokusiła, żeby zrobić taki, taki peeling.
Dobrze.
No i właśnie to nam bardzo przyspieszy regenerację. Po tej, po tym peelingu jeszcze jest jedna rzecz, którą można w takiej pielęgnacji dołożyć.
Mhm.
To są właśnie na przykład, to są maseczki regenerujące, takie maski kosmetyków hipoalergicznych, albo właśnie tych kosmeceutyków, czyli takie właśnie opatrunki, czyli takie stricte, mocno regenerujące maski.
Mhm. Tak.
One czasami mogą być w płachcie, czasami mogą być w postaci po prostu takiej tuby, że sobie troszeczkę wyciągasz i jak krem kładziesz na noc.
Mhm.
I jakby te, te takie silnie regenerujące maski na noc, właśnie na przykład po tym peelingu, też jak najbardziej tutaj tej pielęgnacji bym dołożyła.
Nie bądź sama, bądź dobrze poinformowana.
Jeśli chodzi o pielęgnację skóry wieczorem, no to ona znowu jest bardzo podobna, tylko że dojdzie nam demakijaż, tak? Czyli zrobimy sobie najpierw demakijaż, tak?
To koniecznie.
Później umyjemy twarz znowu żelem. Możemy sobie ewentualnie, e, oczywiście tonizujemy, czyli przywracamy naturalne P H skóry. Możemy sobie przed kremem na noc albo przed tą maską regenerującą położyć sobie na przykład jakieś serum.
Mhm.
I to jakby istnieje również w takiej pielęgnacji yy, po prostu na co dzień, że wieczorem jakby troszeczkę bardziej, yy, troszeczkę więcej tych kosmetyków możemy położyć, żeby w trakcie nocy one nam podziałały, więc możemy sobie na przykład jakieś dobre, nawilżające serum tutaj dołożyć pod krem albo pod tą maskę, żeby w nocy nam się ta skóra ładnie nawilżała i regenerowała.
A. Mhm. Mhm.
I tak myślę, że to jest tak pokrótce w temacie pielęgnacji.
Jeszcze jedno.
Jedyne, właśnie, no właśnie, właśnie, co byś <laughs>
Mhm. Ciekawe, czy o tym samym mówimy. <laughs> Bo ja chciałam zapytać jeszcze o tą ochronę przed promieniami słonecznymi. Czy ty miałaś to samo na myśli?
Dokładnie, dokładnie, w punkt, moja droga.
<laughs>
Słuchajcie, ochrona U V.
No właśnie.
I tutaj tak, w trakcie zabiegów onkologicznych absolutnie obowiązkowo na twarz nakładamy przed makijażem krem z filtrem. I to już naprawdę mm, nie jest tak, tak jak kiedyś bardzo często klientki mi mówiły, że słuchaj Paula, ale te kremy to są takie tłuste, potem nałożysz makijaż i, i jest masakra i wszystko się waży.
Ciężkie. Mhm. Wszystko się roluje.
To już tak nie jest.
Mhm.
Naprawdę dzisiaj z tych kosmetyków mamy naprawdę tak duży wybór, że właśnie nawet te serie apteczne kosmetyków, takich specjalnych kremów z filtrem przeznaczonych właśnie do twarzy, pod makijaż, które bardzo szybko się wchłaniają i w ogóle nie wpływają jakby na, na to, co się potem dzieje z makijażem, jest już bardzo dużo.
Mhm.
A ta ochrona U V zarówno tutaj, jak i w ogóle ja bym rekomendowała wszystkim kobietom na co dzień stosowanie filtrów U V, dlatego że to jest ochrona y, twarzy, ta, ta nasza skóra będzie dużo dłużej młoda. Y, przede wszystkim y, chroni nas to przed y, przebarwieniami, tak? No już tutaj w ogóle skóra po tych y, po chemioterapii czy radioterapii jest bardzo wrażliwa, więc nawet po prostu te promienie U V mogą ją nam najzwyczajniej podrażniać.
No tak.
Ale też na przykład, nie wiem, może się ta skóra na przykład po chemioterapii szybciej opalać, tak?
Mhm.
Mogą nam się zrobić przebarwienia.
No tak.
No jakby tutaj już taki miks tych promieni U V z chemią jakąkolwiek, czasami bierzemy antybiotyki, potrafi źle y, zareagować ze słońcem, tak?
Tak.
A co dopiero jakby tutaj przy tak ciężkim, y, przy ciężkiej dawce leków, tak? Także jak najbardziej koniecznie ta, ta ochrona, ochrona przeciwsłoneczna jeszcze bym tutaj dołożyła do tej pielęgnacji.
Super, no to w takim razie jak już wszystko wiemy o pielęgnacji i o, tych, o tym przygotowaniu cery do makijażu, to teraz dziewczyny zapraszamy Was na drugą część filmiku, gdzie pokażemy kilka trików makijażowych, szybkich, e, szybkich takich usprawnień, które mogą nam pomóc bardzo umiejętnie podrasować naszą cerę.
Tak, jak szybko zrobić makijaż, żeby wyglądać pięknie yy, od rana, <laughs> w paru szybkich krokach.
Otóż to. <laughs> Dobra, to zaczynamy.
Tak jest.